Tak z boku tego i tak głos, głos będzie słyszał.
No. Siema, Janek.
No, dzień dobry Państwu. Z tej strony, jak to się mówi, na dzień dzisiejszy Wash and Go, tutaj go. I także Państwa bym chciał pozdrowić, jak to się mówi, z tej strony tutaj go. Jak to się mówi, bo nie jestem, jak to się mówi, zbytnio w humorze, bo niektórzy ludzie zjadają mnie tutaj, ale jakoś ja potrafię to przeżyć, jak to się mówi, zjeść. I także na dzień dzisiejszy, co ch- chcieliście, aby Państwo jeszcze usłyszeli tak bogato.
Janek, mam dla ciebie prezent z okazji świąt.
O, tu od pana, jak to się mówi, nagrywającego dostałem prezent. Także za ten prezent też mocno all the best dziękuję, jak to się mówi, Wash and Go tutaj go. I także pozdrawiam wam ludzie i wszystkiego najlepszego z okazji świąt. To ten, no i na dzień dzisiejszy, to zaraz będzie Wigilia, to na, na Wigilię życzę wam smacznego tego jajka i, i innych przypraw.
Pokaż, Janek, co dostałeś. Pochwal się.
I teraz Państwu pokazuję, co dostałem. To jest jedna zabawka na dzień pierwszy świąt, a to jest druga zabawka na drugi dzień świąt.
To dobra zabawa, Janek, będzie.
Na dzień dzisiejszy liczę, że to jest the besta i tutaj i także ludzie, jak możecie, to pomóżcie dla mnie lub nawet dla kolegi tutaj, bo on też y, bogato nie stoi, bo musi utrzymać, jak to się mówi, samochód i tutaj go i po mnie jeździć. Także tylko nie myślę, że po mnie jeździ, tylko że samochodem jeździ, a mnie wozi.
Hmm. A co z tym lightem?
Tutaj
Miał dziś, ten, miał być light, ale został odwołany, nie?
e, e, przepraszam Państwa bardzo mocno e, tego. Miał być light dzisiaj zrobiony tutaj, ale Yy, to będzie zrobiony w biały dzień, ale to nie na tej mojej miejscówce, jak to się mówi, miejscówce mojej, i to na plac, yy, na placu zabaw dla dzieci. Tak, żeby rozbudować ten plac jeszcze zabaw większy niż on jest teraz zrobiony. Bo on jest na razie zrobiony taki sobie. Ale <clears throat> chciałbym się postarać, jak to się mówi, no na, na swojego wojewodę, czy na prezydenta, czy na innych rzeczy, do tego, to żeby trochę y, pomyśleli głową, a nie nogami.
A nie dupo.
No dupo to jak dupo. Bo oni tylko myślą tyle, żeby temat e, skasować pieniędzy i tu ten. A ja tego nie chcę tak zrobić. Bo jedna zasada jest, że ludzie narzekają przeciętnie tutaj, że samochody stawiają przed blokiem. I to jestem za tym, żeby właśnie to zlikwidować. Bo nie może być takiego czegoś, żeby dzieci nie mogli przejść ani do śmietnika, ani nigdzie, bo samochody stoją. To raz. Druga sprawa. Nawet straż pożarna, żeby przyjechała w razie pożaru czy czego-niebudź tu w mieszkaniach, to nie mają jak podjechać. To muszą ściągać specjalny duży wóz, żeby zgarnął ten przeciętnie pożar i tu tego. Ale to jak wytłumaczyć e, ludziom, że ludzie to przeciętnie, powiedziałem na dzień dzisiejszy, to są ostatnie H Polski do tego i się nie umieją zachować. Bo jeżeli jest parking, to parking, a nie pod blokiem. Bo pod blokiem to jest specjalnie jest droga ewakuacyjna, a nie, że robić sobie problem dla przeciętnie dla straży pożarnej, czy dla policji, czy dla karetki do tego, bo to jest, nie jest taka opcja. I także przepowiadam się tu tego i ten, i także jeżeli będziecie Państwo mnie oglądać, to ten, jak to się mówi, no może na wojewodę, czy nie bądź na którego będę startował, to ten, to także to przeciętnie co niektóre rzeczy to polikwiduje, że przy bloku żadnej, żadnego samochodu, że nie będzie stał. To raz. Druga sprawa. E, Temat, yy, wiem, że robią wymianę koszy. Dobrze, z tym się zgadzam, że te plastiki powinni polikwidować. Kto pieniądze to włożył, yy, to nawet nie wiem, jak to się mówi do tego, ale jak były żelazne, to były inaksza sprawa. A teraz plastikowe postawiali i non stop są palone. To jest ta dla mnie opcja nie the besta. Bo jeżeli były żelazne, a były kontenery duże, to lepiej niech by stały te duże. To jest całkiem inaczej. A teraz postawili te plastikowe i jeszcze wynajmy. Tu ma być taki, tu ma być taki, tu ma być taki. Nie. Na to się nie zgadzam, jak to się mówi, nawet na wojewodę czy na prezydenta. Bo dla mnie to nie jest ta opcja. Bo jeżeli kontenery były stare, to były les. A teraz to jest, jak to się mówi, za przeproszeniem, do gówna warte. Bo jest ta kondygnacja taka, że ludzie wrzucają wszystko i tu, i tu, i tu. A i były jedne kontenery, to sobie wymodzili, nie wiem, kto to wymodził, M P K czy M P O. To ich dwie zasady do tego, bo y, temat przebioru materiałów, że muszą jechać na ten y, materiały przebierać. A przedtem przebierali i było do besta.
Janek, może jakieś pozdrowienia dla Krzyśka z okazji świąt? Jakiejś szczególnej wojny chyba nie macie razem, co?
Mm, nie. Dobrze. Także na dzień dzisiejszy pozdrawiam majora. Jak to się mówi, nie wiem, gdzie on tam jest, poza granicami, czy nie wiem gdzie, tutaj go. I tu pozdrawiam Ekonowicza, jak to się mówi, K, tutaj go i wszystkiego mu najlepszego życzę z świąt i najlepszego zdrowia.
Słuchaj, jest jeszcze taka sprawa, że kolega ma parę motorów, nie? Wiesz, W S K, Komarek.
No,
Może byśmy nagrali jakiś film niedługo, słuchaj, znaczy niedługo, po świętach. Że co, pojeździsz motorem? Pokażesz, jak się jeździ. Jeździłeś kiedyś, jeździłeś, na pewno.
no to jak nie jeździłem? Jeździłem motorem, bo przecież miałem jawkę, W S-kę, Yy, ten. Yy, co jeszcze? Dobra. Już tam yy, dalsze sprawy, jak to się mówi, jakie motory miałem, to miałem. Tutaj, bo od tych spraw zaczynałem, dopóki nie dosiadłem się do malucha. Potem miałem malucha. Dużego Fiata. To ten. No i potem <clears throat> się dosiadłem na lepszy samochód, jak to się mówi, bo na Opla Vectrę. Tutaj, no ale jak to się mówi, człowiek przy alkoholu takimi rzeczami się nie prowadzi. No to dlatego zrezygnowałem z tego wszystkiego, także na razie, na dzień dzisiejszy nie posiadam żadnego samochodu, ale jak to się mówi, przeczynam jedną rzecz zrobić i teraz życiowo swoje, że przerywam picie, jak to się mówi, alkoholu, tutaj go w, w małych ilościach na dzień dzisiejszy, to ten. I także jakby Państwo mogli dobrze pomóc, to sobie zakupię jakiś, jakiś samochodzik tutaj go i z powrotem zacznę swoje <coughs> zacznę swoje życie od nowa i do tego. Nie, to zacznę od malucha. Pierwsza podstawowa rzecz yy, by była to właśnie może maluch, a może i coś większego. Ale to już od państwa by było zależało, jak to wpłynie dla mnie na konto.
No to co, kończymy na razie. Widzimy się po świętach.
No tak, że życzę dla państwa świąt wesołych, jak to się mówi, smacznego jajka, no.
No.